Dzień dobry. Spieszę donieść, że historia zatoczyła koło. W dziewiętnastym wieku w Londynie procedurą, która była stosowana do ratowania topielców z Tamizy, była lewatywa z dymu tytoniowego, a teraz naukowcy są bardzo blisko tego, żeby móc z całą odpowiedzialnością powiedzieć, iż są w stanie zmusić świnie do oddychania, oddychania przez odbyt. I chciałbym powiedzieć, że tutaj zastosowałem clickbait albo hiperbolę, ale nie. To wszystko jest prawdą i za chwilę powiem na ten temat trochę więcej, zaraz po segmencie sponsorowanym. A dzisiaj sponsorem odcinka jesteśmy my, czyli Naukowy Bełkot, konkretnie serwis naukowy bełkot kropka p l, gdzie osoby z zacięciem popularyzatorskim chcą się Wam pokazać w formie tekstowej, czy zaprezentować swoje umiejętności w popularyzacji wiedzy w formie tekstowej. Wy możecie te ich umiejętności wynagradzać, ewentualnie zaczepić się o ich media społecznościowe. Generalnie jest to miejsce, gdzie ja zamieniam swoje zasięgi na ich ekspercką wiedzę i chęci. I naprawdę, jeżeli chodzi o jakość tego, co tam jest prezentowane, mogę za to w stu procentach ręczyć, więc ręczę i zachęcam Was do odwiedzenia tego portalu. Zresztą w Prokrastynatorium będzie polecony jak zawsze jeden artykuł z tej strony internetowej. A teraz do świni tego wszystkiego, o czym mówiłem na początku. Tego wszystkiego przypominam, co jest jak najbardziej prawdą i nie było w żaden sposób clickbaitem. Zapraszam. Prawdą jest, że w osiemnastym, dziewiętnastym wieku w Londynie taką procedurą, która była stosowana przy wyławianiu topielców z Tamizy, żeby stwierdzić, czy oni rzeczywiście są już nie do odratowania, była lewatywa z dymu tytoniowego. Początkowo nawet wdmuchiwano ją bez specjalnych przyrządów, po prostu ustami w odbyt takiego denata albo niedoszłego denata. Jeżeli to skutkowało, no to bardzo fajnie, chociaż tak zupełnie szczerze podejrzewam, że jeżeli ktoś był tylko podtopiony, to sama interwencja w tych rejonach ciała mogła być taką otrzeźwiającą kuracją. Natomiast wierzono, że dym tytoniowy jest po pierwsze pokrzepiający, po drugie ciepło jest w stanie tak jakby ożywić czy ro-, rozbudzić taki ogień życia w osobie, która jeszcze nie zmarła. Później jeszcze tak gwoli ścisłości opracowano specjalne urządzenia, które w bardziej higieniczny sposób mogły ten dym administrować. Przypomnijmy, że mówimy o czasach, kiedy jeszcze do końca nie wiedzieliśmy, jak przenosi się na przykład cholera, ale abstrahując od tego, mamy rok dwa tysiące dwudziesty drugi i nie tak dawno temu przeczytałem o tym, że naukowcy Chcą zmusić świnie, a koniec końców również i ludzi, do czegoś, co można nazwać oddychaniem przez odbyt. Dlaczego chcą to zrobić? Dlatego, że w przypadku osób, u których mamy uszkodzone płuca, u których stosujemy inne metody utrzymania odpowiedniej saturacji, czyli nasycenia krwi tlenem, bardzo często dochodzi do powikłań po podłączeniu do respiratora. Tak jak jest to procedura ratująca życie, tak nie jest to zabieg czy procedura, która jest wolna od skutków ubocznych, czy od niepożądanych konsekwencji, potencjalnie także zagrażających później długofalowo zdrowiu czy też życiu. Więc jeżeli byłaby jakaś alternatywa, to byłaby ona bardzo pożądana i ktoś kiedyś wpadł na pomysł, że tą alternatywą jest dostarczanie tlenu przez odbyt. Ale inaczej niż myślicie i tak jak mówię, na razie y, powinniśmy rozmawiać o tym, o czym y, przeczytałem, a więc o przypadku dwunastu świń. Więc poznajcie, jak wyglądało badanie na dwunastu świniach. Zwierzęta były przez dwie doby wystawione na działanie dymu, do tego stopnia, że saturacja średnio spadła im do poziomu sześćdziesięciu sześciu procent. To jest naprawdę bardzo mało. I potem połowę świń, czyli sześć, potraktowano taką specjalną zawiesiną tlenu w tłuszczu, którą podano, tak jak mówiłem już, przez odbyt, a druga grupa pozostała grupą kontrolną. Zaznaczę tylko, że przez cały czas trwania eksperymentu zwierzęta były no, pod znieczuleniem ogólnym, czyli pod działaniem anestezji. Nie męczyły się, przynajmniej świadomie, o tak może powiedzmy. I co się okazało? Okazało się, że już po dwóch i pół godzinie w grupie badanej, tej, która dostała lewatywę z zawiesiny mikroskopijnych pęcherzyków tlenu w tłuszczu, zaobserwowano wzrost saturacji do osiemdziesięciu jeden procent, natomiast grupa kontrolna ciągle notowała spadek, średnio do pięćdziesięciu trzech procent saturacji tlenem. Co z tego? Po pierwsze, taka procedura jest w stanie podnieść saturację. Po drugie, zaobserwowano także spadek stężenia dwutlenku węgla we krwi, a zawartość dwutlenku węgla we krwi jest poniekąd skorelowana ze zdolnościami poznawczymi, czyli hipotetycznie, jeżeli pacjent trafia do szpitala w słabej kondycji, ma niską saturację, ma dużo dwutlenku węgla, to może mieć problem w komunikacji takiej no, konstruktywnej z lekarzami. Natomiast tutaj teoretycznie można by i podnieść saturację i, co nie zawsze się udaje przy respiratorze, obniżyć w miarę szybko stężenie dwutlenku węgla we krwi. I wtedy pacjent może udzielić jakichś ważnych informacji, na przykład o swoim stanie zdrowia. Tak jak mówię, potencjalnie, bo na razie mówimy o świniach, czy na razie robimy to na świniach. To jest po pierwsze. Po drugie, taka terapia może być w pewien sposób cykliczna, to znaczy te pęcherzyki jakiś czas się wchłaniają, to nie jest chwilowe i natychmiastowe, więc można tak jakby długofalowo w ten sposób działać i potem poddawać to wszystko recyklingowi na tyle, na ile e, oczywiście jest to możliwe ze względów higienicznych, ale badacze wskazują na taką możliwość, że to może być taka cykliczna e, terapia, nawet z odzyskiwaniem e, tego surowca do pewnego stopnia, podkreślam. No i to, co wreszcie jest najważniejsze i o czym wspomniałem, sam fakt, że spojrzano w tym kierunku, a mianowicie unika się w niektórych przynajmniej przypadkach respiratora, podłączania pacjenta do respiratora, czy można by teoretycznie uniknąć, bo przypominam po raz kolejny, że my na razie mówimy tylko o świniach. Niemniej jest to historia niezwykle ciekawa. Prawdopodobnie zaciekawiła mnie tak bardzo, bo słyszałem o tym ratowaniu topielców lewatywą z dymu tytoniowego, jakoś mi to w głowie kliknęło. Niemniej, jak się w to wczytałem, to uznałem, że muszę wam o tym powiedzieć, więc nie musicie dziękować. Tak samo jak nie musicie dziękować za prokrastynatorium.
Jej!
Prokrastynatorium, w którym dzisiaj znajduje się dokument na kanale Vox. Nie boję się powiedzieć dokument, bo to jest naprawdę kawał dobrego reportażu, który nosi nazwę False Positive, a który odnosi się do wszystkich seriali typu C S I, albo inaczej. Moim zdaniem powinien być puszczany przed wszystkimi serialami typu C S I. Rozgranicza on bowiem, czy pokazuje, jak zasadnicze są e, różnice bardzo często pomiędzy nauką, czyli science, a tymi wszystkimi metodami naukowymi czy procedurami naukowymi, które bywają stosowane, jeżeli chodzi o dochodzenia, o rozprawy sądowe, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych, czyli forensic science. Forensic science niekoniecznie jest tak bardzo science, jak powinno być science. Tyle wam powiem. Zostawię link, tak samo jak zostawię link do artykułu o błędach poznawczych, który znajduje się na stronie naukowy bełkot kropka p l. Artykuł ten pokazuje tak naprawdę, czy opisuje ten z błędów poznawczych, które najczęściej nas dotykają i mówiąc nas, mam na myśli oczywiście nas wszystkich. I osoby, które są antyszczepionkowcami, i osoby, które powątpiewają w istnienie pandemii koronawirusa, i wreszcie osoby, które stoją na stanowisku zgodnym z wytycznymi Światowej Organizacji Zdrowia i próbują z tymi innymi grupami dyskutować. Wszyscy jesteśmy na to podatni. Co tam jest, znajdziecie w linku. Jeżeli Wam się spodoba, możecie postawić kawę autorowi, korzystając z przycisku czy z funkcji grosza daj autorowi. Zapraszam.
Jej!
I to tyle w tej kwestii, tyle miałem przygotowane. Tak jak wspomniałem, dla mnie to było takie zazębienie się historii i teraźniejszości w pewien sposób, czy zatoczenie koła w taki dużo bardziej naukowy sposób, zgodny z metodą naukową, współczesną metodą naukową. I jeżeli będzie jakiś follow-up do tej historii, na który trafię, to dam Wam znać. Jeżeli nie tutaj, to na swoich mediach społecznościowych. Znajdziecie je także w opisie tego filmu. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia, do usłyszenia.